Więc zrobimy test kleju. Przyklejamy naszą podłogę na całego busa i mamy trzy opcje. Pierwsza opcja to jest klej tutaj z warsztatu profesjonalny do autobusów. Nawet nie wiemy, nie znamy tej nazwy, bo to jest taki przemysłowy. Druga opcja to jest taka, którą my zakupiliśmy specjalnie pod podłogi winylowe P C V i on jest też do drewna, a przyklejamy do drewna, czyli można by powiedzieć teoretycznie idealny. I trzeci klej, taki w sprayu kontaktowy, niby uniwersalny, ale najbardziej jest polecany do laminatu H P L, czyli w sumie trochę innego tworzywa niż my mamy. Wszystkie były naklejane zgodnie ze sztuką, więc są dobrze. Wszystkie były też przeze mnie przyciśnięte i właśnie to zdejmuję, żeby miały równe szanse. Uwaga, klej numer jeden. Czyli tutaj mamy ten profesjonalny do autobusów. Trochę się odkleja. Jeszcze nie przywar, a to jest po dwóch godzinach generalnie. Tutaj mamy tą naszą szpachlę i klej uniwersalny. Najmocniej trzyma. Nie mogę go dalej zedrzeć. No dobra, jak tak super mocno się zaprę, to się zdziera, więc wygrał spray.
Mamy zwycięzcę. A to, to jest najgorszy shit. Jakby ktoś kupił, chciał kupić kiedyś taki klej, stanowczo odradzamy.